Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć trochę o nawożeniu trawnika. Podawanie nawozu azotowego jest bardzo ważną rzeczą, aby mieć piękny i zielony, gęsty trawnik. Do rozsypywania nawozów sypkich używamy siewników rotacyjnych. Osobiście używałem siewnika Gardena XL. Jest on w mojej firmie już od 3 lat i uważam go za prawdziwy game changer. Jego cena wcale nie jest wygórowana, bo jest to około 400 zł i polecam go wszystkim moim klientom oraz Wam, osobom, które posiadacie ogród około 500-metrowy i już nie jest tak fajnie rozsypywać tego tym małym ręcznym siewnikiem. Jego obsługa jest banalnie prosta. Mamy tutaj miarkę, na której zaznaczamy, tak? Czy jest poziom 0, 2, 4, 6, 8, 10, tak? Im więcej azotu w naszym nawozie, tym mniejsza liczba, tak? Na przykład mocznik ja rozsypuję na liczbie 3, a już na przykład polifoskę czy jaremilę robię to na piątce, tak? Wyznaczamy tutaj sobie taką liczbę, jaką chcemy, wciskamy i jedziemy, tak? Nie pamiętajmy, żeby nie wciskać tego, jak stoimy w miejscu, tylko zaczynamy to wciskać dopiero jak ruszymy z miejsca, żeby pod nami nie rozsypała się zbyt duża liczba nawozu. Ma on też bardzo fajną opcję, tutaj jest taka przegroda, dzięki której nasz siewnik może rozsiewać nawóz pod kątem 90 stopni. Pierw objeżdżamy sobie cały trawnik dookoła wzdłuż obrzeży i dopiero wtedy zamieniamy to na rozsypywanie pod kątem 180 stopni. Jeśli chcecie mieć wspaniały, piękny, zielony, gęsty trawnik, powinniście pomyśleć o siewniku rotacyjnym. Pamiętajcie o siewniku rotacyjnym, nie paskowym. Siewnik paskowy jest wykorzystywany do siania trawy. Do rozsiewania nawozu wykorzystujemy siewnik rotacyjny. Ze spokojnym sumieniem mogę Wam polecić oto ten siewnik Gardena XL. I pamiętajcie, lepiej wydać 400 zł na taki siewnik, niż sypać nawóz z ręki i skończyć oto właśnie tak.